Witam na naszym kanale Ogród na Szczęście. Sezon ogórkowy w pełni, więc dzisiejszy odcinek o tym, jak zrobić doskonałe ogórki kiszone. Każdy kucharz Wam powie, że aby ugotować smaczną potrawę, potrzebuje dobrych i świeżych produktów. To samo dotyczy ogórków. Jeśli kupicie je w sklepie czy na bazarku, nie macie pewności, jak zostały wyprodukowane, czym były nawożone, czy były pryskane chemią, czy nie są przypadkiem przeazotowane, co czyni ich całkowicie nieprzydatnymi do kiszenia. Najlepsze są ogórki z własnego ogrodu, uprawiane na naturalnym nawozie i niepryskane środkami chemicznymi. Druga rzecz to świeżość. Ogórki powinny być kiszone bezpośrednio po zerwaniu. Jeśli czekają na kiszenie dłużej niż jedną dobę, zaczynają się w nich procesy fermentacyjne. Trzecia ważna rzecz to woda i sól. Ja do kiszenia używam wody źródlanej, niegazowanej i soli grubej kłodawskiej. Na jeden litr wody daję jedną dużą łyżkę soli, gotuję i ogórki zalewam wrzątkiem. Jeden litr zalewy wystarcza na dwa litrowe słoiki ogórków. Czwarty ważny warunek powodzenia to za każdym razem nowe wieczka do słoików. Stare mogą być zainfekowane grzybami. Oprócz ogórków do jednolitrowego słoika wkładam trzy ząbki czosnku, kawałek korzenia chrzanu, koper, najlepiej baldach lub łodygę i opcjonalnie jeden liść dębu i jeden czarnej porzeczki. Liście i koper wkładam na dno słoika. Ogórki upycham tak, aby nie, nie wystawały spoza zalewy, a były poniżej jakieś dwa trzy centymetry, ponieważ w trakcie kiszenia słoiki kipią i trochę wody wypłynie. Ogórki zalewam wrzątkiem, zakręcam i trzymam w cieple jedną lub dwie doby, aż zmętnieją, po czym wynoszę do chłodu. Po zakończonym procesie kiszenia warto słoiki obmyć czystą wodą i ustawić w chłodnym, zacienionym miejscu. Potem już tylko rozkoszować się smakiem ogórków aż do wiosny. Nie muszę nikogo przekonywać, jak ważną rolę odgrywają kiszonki dla zdrowia układu pokarmowego. Cała odporność człowieka pochodzi właśnie z jelit. Jeśli nie ukisiliście jeszcze ogórków, to namawiam, by to zrobić. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.